A teraz prelekcja, wystąpienie kobiety, bez której nie byłoby młodych głów na pewno takich, jakie są. Kobiety, która włożyła naprawdę ogrom serca w ten projekt i która jest naszą ekspertką, wsparciem merytorycznym i sercem, dzisiaj to już mówiłam, projektu Młode Głowy, Otwarcie o zdrowiu psychicznym. Na scenie przed wami Joanna Flis i prelekcja Pierwsza pomoc psychologiczna. Asiu, zapraszam serdecznie.
Słuchajcie, muszę sobie tylko zmontować mój system wsparcia psychologicznego w trakcie dzisiejszego wystąpienia. No dobra, to dzień dobry. Trochę się tak czuję bardzo odrealniona, dlatego że widziałam prawie was wszystkich w internecie, na Skype'ie, czytałam wasze maile, jestem w tym projekcie od początku i wow, ile was. Super, że jesteście. Super. Słuchajcie, ja dzisiaj opowiem o pierwszej pomocy psychologicznej. W zasadzie moi przedmówczynie i przedmówczyni, osoby mówiące przede mną, już o tym powiedzieli. <laughs> Ja w zasadzie nie mam o czym mówić, dlatego że oni dokładnie powiedzieli o tym, o czym pierwsza pomoc psychologiczna jest, czyli powiedzieli o tym, że musimy się widzieć, że jesteśmy wszyscy sobie potrzebni, że dobrze by było, żebyśmy siebie wzajemnie usłyszeli, tak usłyszeli i słyszeli to, co nie to, co chcemy usłyszeć, tylko to, co ktoś chce powiedzieć. I dobrze by było, żebyśmy umieli adresować te potrzeby, czyli żebyśmy połączyli, ale do brzegu. Nie wiem, czy wiecie, ale nasza odporność psychiczna przynajmniej w połowie zależy od czynników, które nie są od nas zależne. Ja wiem, że w pop psychologii i w psychoedukacji dużo mówi się o budowaniu rezyliencji w pracy z sobą samym, czyli mówi się o tym, że chodzi o poczucie własnej wartości, mówi się o tym, że chodzi o wiedzę, o doświadczenie, mówi się o tym, że chodzi o to, żeby wyznaczać sobie cele i dążyć do ich realizacji, o determinacji, o samokontroli, ale niewiele mówi się o tym, że za przynajmniej połowę naszej odporności psychicznej odpowiada, wiecie kto? <laughs> Drugi człowiek. Drugi człowiek, czyli połowa naszej wioski, która nas otacza, odpowiada za to, jaka jest nasza odporność psychiczna. I nawet jakbyście przeczytali tysiące poradników psychologicznych, a nie byłoby obok was drugiego człowieka, to wasza odporność psychiczna byłaby niewystarczająca do tego, żeby dźwignąć zadania które stawia przed nami życie, a już na pewno zadania takie kryzysowe, które wywołują kryzys psychiczny. Bo kryzys psychiczny jest dokładnie takim momentem, w ogóle kryzys jest takim momentem, w którym my nie mamy zasobów, żeby poradzić sobie z sytuacją. Tym on się różni od sytuacji trudnej. Sytuacja trudna to jest taka sytuacja, w której my mamy zasoby, żeby sobie z nią poradzić, ale to wymaga wysiłku. A kryzys z definicji jest taką sytuacją, w której my nie mamy zasobów i nie mamy prawa najczęściej ich mieć. Dlatego to jest takie ważne, żeby byli wokół nas ludzie, którzy pomogą nam te zasoby zdobyć. Po to, żebyśmy mogli w poczuciu sprawczości poradzić sobie, słuchajcie, z sytuacją kryzysową. Źródłem naszej odporności psychicznej są inni ludzie. Źródłem naszego powodzenia w życiu w dużym stopniu są nasi inni ludzie i wszyscy jesteśmy sobie potrzebni. Jesteśmy ze sobą połączeni, również biologicznie. Nasze mózgi wyewoluowały w taki, a nie inny sposób właśnie dlatego, że były w połączeniu z mózgami innych ludzi. Po prostu się inaczej nie da. Jak przejdziemy do pierwszej pomocy psychologicznej, to ja trochę, ponieważ jesteśmy w Muzeum Historii Polski, to ja trochę wrócę do historii naszego gatunku, bo człowiek przetrwał i ewoluował tylko dzięki empatii i współpracy. Takie najnowsze badania Vanessy Woods i Briana Hare, dwóch świetnych ekspertów nad teorią Darwina, wyraźnie pokazują, że my jako gatunek z wielu, wielu gatunków ludzkich przetrwaliśmy nie tylko dzięki temu, że potrafiliśmy walczyć, nie tylko dzięki temu, że byliśmy odważni, nie tylko dzięki temu, że byliśmy zdeterminowani, ale przede wszystkim dzięki temu, że odkryliśmy siłę wspólnoty i w tej sile wspólnoty wytworzyła się w nas pewna zdolność, umiejętność, kompetencja, cecha, w zależności z której strony spojrzymy, czyli empatia. Empatia, czyli życzliwa zdolność do współpracowania z innymi. Nie, absolutnie nie chodzi o to, że nasi przodkowie wszyscy się ze sobą lubili. Chodzi o to, że oni odkryli, że im się opłaca dla przetrwania ze sobą współpracować i się sobą wzajemnie opiekować. I w ten sposób ewolucja i nasze organizmy zużyła bardzo dużo energii do tego, żeby pofałdować nasz mózg w określonych miejscach, bo to nigdy nie odbywa się bezkosztowo, czyli to się musiało bardzo opłacać, po to, żebyśmy my mieli piękną korę przedczołową i żebyśmy potrafili rozumieć emocje drugiego człowieka i jego potrzeby. Myśmy przetrwali dzięki życzliwości. To życzliwość i empatia jest naszą supermocą i popatrzcie, jaki paradoks zastajemy we współczesnym świecie. Ponieważ my nadal wierzymy w to bardzo często, że warunkiem naszego przetrwania jest nasza sprawczość albo nasza determinacja.
Albo jakaś potężna siła i odwaga, która niesie nas w kierunku naszych celów i marzeń. A tymczasem okazuje się, że to te kompetencje miękkie sprawiły, że myśmy poradzili sobie na przykład z Neandertalczykami, którzy byli dużo sprawniejsi od nas, którzy mieli dużo bardziej rozwiniętą kulturę. Nie wiem, czy wiecie, i byli silniejsi, pewnie mieli pierwsze siłownie w swoich wioskach, ale to myśmy przetrwali do dziś. Właśnie dlatego, że zadaliśmy sobie ten trud jako gatunek, żeby zainteresować się drugim człowiekiem i dowodem na to są znaleziska w jaskiniach, znaleziska kości, antropolodzy dokonali takiego odkrycia, też całkiem niedawno, kości osób chorujących. Okazało się, że to homo sapiens przestał wyrzucać ludzi z jaskiń. Chorych, chorujących. Uznał ich za wartościowych, za równie ważnych. I to był początek podobno empatii. A my jesteśmy dzisiaj córkami, synami, osobami dziedziczącymi tę cechę. I trochę o tym zapominamy i o tym jest pierwsza pomoc psychologiczna, która brzmi tak dosyć nowocześnie, ale wiem, że mamy obsuwę czasową, staram się najszybciej, jak potrafię, a mam ADHD, więc potrafię szybko, ale postaram się powoli. Słuchajcie, pierwsza pomoc psychologiczna nie jest kompletnie niczym nowym. Ona powstała, jej idea powstała w latach, w trakcie II wojny światowej. Ona ma 80 lat, od 80 lat na całym świecie wygląda tak samo i wszyscy potraficie to robić. Kiedy obserwujemy sytuacje, w których mamy do czynienia z kryzysem humanitarnym, kiedy mamy do czynienia z jakimiś tajfunami, kiedy obserwujemy sytuację udzielania pomocy ofiarom strzelaniny w szkole, kiedy przyjmujemy osoby szukające tutaj schronienia z Ukrainy, to wtedy udzielamy pierwszej pomocy psychologicznej. Czyli pierwsza pomoc psychologiczna jest taką ideą rozpoznawania cudzego cierpienia, zadawania ważnego pytania o to, co mogłoby w tym cierpieniu ulżyć i dostarczania niezbędnych zasobów. 75% osób cierpiących nie otrzymuje wsparcia, mimo to, że od 80 lat mamy pierwszą pomoc psychologiczną. To są wyliczenia WHO. To jest tak zwana luka w systemie psychiatrii i w zasadzie nie chodzi o to, że tych psychiatrów jest za mało, choć jest ich niewielu, bo na całym świecie, nie wiem, czy wiecie, że tylko 1% specjalistów zdrowia wybiera tę specjalizację. 1%. Nie tylko chodzi o to, że psychiatrów jest za mało, ale chodzi o to, że ludzie nie otrzymują wsparcia już na tym pierwszym poziomie. Czyli w tym momencie, w którym wystarczyłby drugi empatyczny człowiek, który zauważyłby cierpienie drugiej osoby, usłyszał i adekwatnie zareagował. To jest ten moment, w którym my możemy poradzić sobie z tym, że zgodnie z wytycznymi Światowej Organizacji Zdrowia żaden kraj na świecie, nawet ten najbardziej rozwinięty, który sobie wyobrażamy, nie ma takich zasobów, aby zapewnić dostęp do opieki psychiatrycznej, aby zapewnić zdrowie psychiczne i dobrostan psychiczny, psychospołeczny wszystkim potrzebującym. Z tego powodu właśnie potrzebujemy różnych innowacyjnych, skalowanych rozwiązań w postaci krótkoterminowych oddziaływań psychospołecznych. Tak mówimy na konferencjach naukowych, ale po ludzku chodzi o to, musimy na siebie reagować. Zmniejszyć poziom rozproszonej odpowiedzialności za dobrostan młodego człowieka. Bo tym, co sprawia, że ludzie nie udzielają pierwszej pomocy przedmedycznej, jest rozproszona odpowiedzialność. Z pewnością słyszeliście o tym zjawisku. Zjawisko niezwykle powszechne, jeden ze schematów społecznych, który sprawia, że jeżeli chcesz otrzymać pomoc od dużej grupy ludzi, która patrzy na ciebie, a ty jesteś w potrzebie, to musisz tę osobę pokazać palcem. Tak to działa, że mamy skłonność do tego, żeby uważać, że ktoś inny to zrobi. W przypadku pierwszej pomocy psychologicznej jest bardzo podobnie. My nie tylko chcemy pokazywać palcem, kto jest za to odpowiedzialny, żeby reagować na cierpienie, ale też tworzymy masę takich biurokratycznych rozwiązań, które mają zabezpieczyć osobę pomagającą, tak jakbyśmy wyobrażali sobie, że udzielenie pomocy jest czymś zagrażającym dla nas. Gdyby nasi przodkowie wpadli na taki pomysł, nie byłoby nas tutaj. To jest jeden z pierwszych powodów, dla którego ludzie boją się zapytać innych o to, czego potrzebują, bo wyobrażają sobie, że muszą przejąć odpowiedzialność za tę drugą osobę. Kiedy popatrzymy sobie na... Czekajcie, bo chyba przeskoczyłam jeden slajd. Wybaczcie. Wybaczcie. Ach, jestem. A, dobra, jeszcze chciałam wam o tym powiedzieć, bo jestem terapeutką systemową i dla mnie to jest jakby też szalenie ważne, żebyśmy popatrzyli na kryzys psychiczny młodych, to co nazywamy kryzysem psychicznym młodych, jak na wskaźnik tego, jak sobie radzimy jako społeczeństwo. My, terapeuci systemowi, głęboko wierzymy, a to jest drugi paradygmat po poznawczo-behawioralnym, który jest jednym z najbardziej skutecznych, wierzymy głęboko w to, że to, co się dzieje z dzieckiem, jest tylko objawem tego, co się dzieje w systemie, do którego to dziecko przynależy. Więc my nie mamy kłopotu z dziećmi w kryzysie, tylko my mamy kłopot ze społeczeństwem w kryzysie, w głębokim kryzysie, braku gotowości do udzielania sobie wzajemnego wsparcia, braku przestrzeni wspierania rodziców, w tym rodzicielstwie. Rodzice w Polsce są jednymi z najbardziej wypalonych na całym świecie, znaczy przynajmniej spośród tych rodziców, którzy brali udział w badaniu, a tam było 17 krajów. Jesteśmy społeczeństwem, w którym nie ma wystarczającej pomocy i wsparcia dla rodziców dzieci z niepełnosprawnością. Dopiero mierzymy się z ideą inkluzywności, akceptacji różnorodności. Możemy też powiedzieć o tym, że jesteśmy jednym z najbardziej zatomizowanych społeczeństw, dlatego że jesteśmy społeczeństwem spolaryzowanym. A to osamotnienie przecież jest drugą po depresji chorobą zagrażającą najbardziej naszemu zdrowiu psychicznemu. To jest ważne i o tym chciałam powiedzieć, bo to jest bardzo obciążające, kiedy my jako dorośli mówimy, mamy problem z kryzysem psychicznym młodych. To jest bardzo daleko od idei pierwszej pomocy psychologicznej, bo to jest przerzucanie odpowiedzialności i rozpraszanie naszej odpowiedzialności. Cały czas w projekcie Młode Głowy podkreślamy, że wszyscy jesteśmy sobie potrzebni, ale że każdy z nas może być mądrym dorosłym, który będzie wspierał dzieciaki w ich rozwoju, nawet jeżeli to nie są nasze dzieciaki, nawet jeżeli nie mamy swoich dzieci, nawet jeżeli nie mamy jakiegoś takiego zapału pedagogicznego. I to nie tylko jest nasz przywilej, bo tak sobie ładnie o tym mówimy, że to jest nasz przywilej, każdy z nas może być mądrym, wspierającym dorosłym, ale to jest nasza odpowiedzialność. Pierwsza pomoc psychologiczna to taka humanitarna, wspierająca i praktyczna odpowiedź na drugiego człowieka, który cierpi w bezpośrednim następstwie ekspozycji na poważne stresory, stresy i który może potrzebować wsparcia. Pamiętacie, jak mówiłam, jaka jest definicja kryzysu? Kryzys to jest moment, w którym nie mamy zasobów, żeby poradzić sobie z sytuacją. Więc pierwsza pomoc psychologiczna to jest taki moment, który jeszcze nie jest interwencją kryzysową, ale który leży przed interwencją kryzysową, bo mamy kilka etapów wspierania drugiego człowieka, tak? Mamy interwencję kryzysową, wy pewnie w szkołach macie różne procedury interwencji kryzysowej i mamy potem specjalistyczne wsparcie psychologiczne albo psychiatryczne. Przed tymi etapami leży właśnie pierwsza pomoc psychologiczna, czyli naturalna, oparta o empatię, zdolność do życzliwego reagowania na zauważone cierpienie drugiej osoby. Tak bym powiedziała bardzo, bardzo prostym językiem. Ona składa się z trzech etapów i bez względu na to, na którym poziomie jest implementowana, czyli czy mówimy o implementacji pierwszej pomocy psychologicznej w kontakcie 1 na 1 w warunkach domowych, czy mówimy o implementacji w szkole, czy mówimy o implementacji wtedy, kiedy pojawia się kryzys, jakaś katastrofa naturalna czy kryzys humanitarny. Ona zawsze składa się z tej samej struktury. Z tego, żeby zobaczyć cierpienie, z tego, żeby Usłyszeć potrzeby. My przetłumaczyliśmy sobie to na posłuchaj, ale chodzi o listen, o aktywne słuchanie i rozumienie. Janek z Rzeczniczką Praw Dziecka mówiliście o tym, nie? Żeby zapytać, usłyszeć, dokładnie. Żeby usłyszeć, zrozumieć, przy czym pierwsza pomoc psychologiczna nie mówi o tym, że musimy zrozumieć bieg historii i zdarzeń, ale że musimy zrozumieć, jakiego zasobu tej osobie brakuje. Czyli nie biegniemy z pomocą, która nie jest deklarowana przez osobę potrzebującą tej pomocy, bo my lubimy to robić, tak? I potem dlatego mamy taki ogromny kłopot z tym, że przejmujemy odpowiedzialność za drugą stronę i że uszkadzamy poczucie sprawczości osobie, której pomagamy, tak? No bo każdy z nas, doświadczyliście jakiegoś kryzysu? Ja dzisiaj rano na przykład zgubiłam się z taksówkarzem na parkingu. Brakowało mi totalnie zasobu, żeby sobie poradzić i tutaj trafić. I tego zasobu udzieliła mi Zuza, która powiedziała, dokąd mam dotrzeć. Tak? To jest też sytuacja kryzysowa, to jest też pierwsza pomoc psychologiczna. Więc chodzi o to, żeby popatrzeć, posłuchać i połączyć. Teraz jak możemy to zaimplementować w szkołach? Zaraz powiem wam o przeszkodach. Są różne programy, już sobie je otwieram, bo zrobiłam dla was bardzo duży research na całym świecie, żebyście wy nie musieli tego robić. Różne sposoby implementacji pierwszej pomocy psychologicznej w szkołach. Od programów profilaktycznych, które się pojawiają, przez specjalnie stworzone aplikacje, z których dzieci korzystają i mogą zgłaszać na przykład zauważone cierpienie któregoś z ucznia, po to, żeby pedagodzy w tej szkole mogli, jak nie widzą, zobaczyć, a potem usłyszeć i sieciować, czyli zaadresować tę potrzebę, znaleźć miejsce, gdzie ten człowiek potrzebuje, czy może otrzymać właściwe wsparcie. Przez specjalnie zatrudnianych pracowników od pierwszej pomocy psychologicznej, przez testy przesiewowe, z których korzystają szkoły, po to, żeby zobaczyć, bo jak myślałam sobie o tym, jakie trzy pytania może zadać sobie szkoła, żeby spróbować zaimplementować pierwszą pomoc psychologiczną w swojej szkole, to to są pytania o to, co sprawia, że nie widzimy, co może sprawić, że będziemy widzieć bardziej, tak? Ja jestem wielką orędowniczką testów przesiewowych, które pomagają nam ujrzeć, zobaczyć, ale nie tylko. No, biorąc pod uwagę liczność klas, w których pracujecie, ja też rozumiem, że nie zawsze możemy zobaczyć, więc co może sprawić, że ci, którzy widzą, czyli uczniowie, uznają, że warto to, co widzą, ponieść dalej, czyli powiedzieć o tym nauczycielowi, pedagogowi, rodzicowi, innej koleżance.
Co może sprawić, że możemy lepiej usłyszeć potrzeby młodego człowieka? Co może sprawić, że my możemy z nim rozmawiać w szkole otwarcie? Czego my potrzebujemy, żeby to słyszeć? I trzecia rzecz, co my musimy wiedzieć na temat naszego środowiska lokalnego, ale też globalnego, ale przede wszystkim lokalnego, żebyśmy mogli połączyć potrzeby tego młodego człowieka z miejscem, które te potrzeby zaspokoi. Popatrzcie, pierwsza pomoc psychologiczna jest czymś zupełnie inaczej innym niż interwencja kryzysowa. My nie musimy dostarczyć zasobu albo być tym zasobem. Wy nie musicie wiedzieć, jak poradzić sobie w sytuacji kryzysowej, w której jest ta osoba. Waszym jedynym zadaniem jest zapytać tę osobę, czego ona w tej sytuacji kryzysowej potrzebuje i połączyć tę osobę z kimś, kto tego dostarczy. Dlatego nie możemy wyobrażać sobie osoby, która udziela pierwszej pomocy psychologicznej, jak takiego wielkiego supermana wyposażonego w dyplom psychologa, psychoterapeuty, wiecie, z wieloletnim doświadczeniem, tylko osoba, która udziela pierwszej pomocy psychologicznej, to jest taki zwykły człowiek, który chce dobrze i wie, jakie są trzy kroki tego robienia dobrze drugiej osobie, który jest gotowy zobaczyć, nie odwrócić wzroku, który jest gotowy usłyszeć i być daleko od swoich fantazji na temat tego, co potrzebują inni, czego potrzebują inni i który ma wiedzę na temat środowiska lokalnego, czyli wie, no chociażby gdzie przyjmuje psycholog, albo gdzie jest jakiś program wspierający, albo jaki jest numer telefonu, na który można zadzwonić. To jest pierwsza pomoc psychologiczna. Jak popatrzymy na przeszkody, to one są bardzo podobne jak w pierwszej pomocy przedmedycznej, czyli po pierwsze wielką przeszkodą w korzystaniu z naszej empatii są nasze przekonania. Na przykład, że musimy być super wyszkoleni w rozpoznawaniu sygnałów kryzysu u drugiej osoby. Ja cały czas słyszę, kiedy pracowałam jeszcze w ODN-ie, czyli w Ośrodku Doskonalenia Zawodowego Nauczycieli, to cały czas słyszałam od nich taką głęboko, naprawdę ważną dla nich prośbę, ale zrób nam taką listę sygnałów kryzysu, na którą my mamy reagować. Gotowość do reagowania ogromna, niepokój przed brakiem kompetencji w zakresie skutecznej diagnozy ogromny. Tylko że osoba, która udziela pierwszej pomocy psychologicznej, nie musi być diagnostą. Nie musi być specjalistą od kryzysu psychicznego. Nie musi postawić rozpoznania. Nawet nie musi znaleźć źródła tego kryzysu. To nie jest zadanie osoby udzielającej pierwszej pomocy psychologicznej. Jej zadaniem jest zauważyć, zwrócić uwagę na kogoś, kto tej pomocy potrzebuje. I my mamy ten wewnętrzny kompas najczęściej. Najczęściej jest tak, że mamy takie poczucie, że coś chyba się z tym dzieckiem dzieje. Coś mnie niepokoi w zachowaniu tego dziecka.
Widzę, że coś się w zachowaniu tego dziecka zmieniło. Mamy tę wewnętrzną intuicję, ale jak ta wewnętrzna intuicja dochodzi do głosu, to natychmiast pojawia się lęk i potem pojawia się właśnie ta cała biurokratyczna historia związana z tym, czy ja jestem wystarczającą osobą do tego, żeby na to zareagować. No to ja wam z tego miejsca mogę powiedzieć, że wszyscy musimy być wystarczającą osobą. Musimy, bo nie będzie tylu ekspertów i specjalistów, żeby zrobić to za nas. Jeżeli my tego nie zrobimy, to to nie będzie zrobione. To będą ludzie, którzy będą cały czas niewidzialni, niewidoczni, a wiemy też, że w kryzysie ta widoczność i gotowość do sięgania po pomoc jest mniejsza. Kolejna rzecz to brak wiedzy na temat pierwszej pomocy psychologicznej, która jak wejdziecie sobie na stronę Światowej Organizacji Zdrowia WHO, to tam jest piękny poradnik na temat pierwszej pomocy psychologicznej, opracowany dla szkół, opracowany dla psychologów, dla pedagogów i dla nas zwykłych cierpiętników, <laughs> ludzi po prostu. Ściągnijcie sobie ten poradnik, on jest w języku polskim, opracowany w zasadzie we wszystkich językach, po to, żeby każdy nauczyciel, każdy pracownik szkoły, jesteśmy tu w takim środowisku, więc do tego się odwołuję, zdobył podstawową wiedzę na temat tego, czym ta magiczna pierwsza pomoc psychologiczna jest i w jakich krokach powinna się zawierać, bo to jest jedyny warunek, który stawiamy, to to, żeby ona odbywała się w tych krokach, tak? Czyli żebyśmy najpierw zobaczyli, potem wysłuchali potrzeby, a potem łączyli, żebyśmy nie mieszali tych poziomów, bo jeżeli zaczniemy od próby połączenia bez wysłuchania, to pomoc będzie nietrafiona, a wiemy, że jak ktoś jest gotowy do tego, żeby pomoc przyjąć, to nietrafione interwencje zmniejszają motywację do tego, żeby szukać dalej wsparcia. I to jest jedyny warunek. Strach, brak wiedzy i często wydaje nam się, że nie mamy wystarczających umiejętności do tego, żeby reagować na cudze cierpienie. No i z przykrością, ale muszę powiedzieć, że trochę nam brakuje <laughs> w tym zakresie. To są programy na całym świecie, które wydają się najbardziej rozbudowane i najlepszą implementacją pierwszej pomocy psychologicznej. Programy i amerykańskie, i Filipiny tutaj mamy, i indyjski program pierwszej pomocy psychologicznej. Każdy implementuje troszeczkę na inny sposób, ale zgodnie z tą strategią. Natomiast jeżeli chodzi o nasze doświadczenie, to tak kończąc i zbliżając się do brzegu, najważniejsze dla mnie jest to, żebyśmy trochę prześledzili historię naszej relacji w ogóle z cierpieniem i z uczuciami, które uważamy za nieprzyjemne, bo każdy ma, tak jak historię ma swojego ciała i relację ze swoim ciałem, taką ma też historię z własnymi uczuciami, uczuciami innych ludzi. No i jesteśmy takimi dorosłymi najprawdopodobniej, których nikt nie nauczył rzeczywiście, jak obcować z bólem, cierpieniem, ponieważ mamy ogromną skłonność do tego, żeby samodzielnie wypierać wszystkie swoje nieprzyjemne uczucia, żeby się im nie przyglądać, żeby je na różne sposoby unieważniać, racjonalizować, tłumić, to będziemy mieli też taką skłonność w relacji z dzieckiem i być może nawet nie chodzi o brak wiedzy, być może nawet nie chodzi o to, że nie umiemy widzieć, słuchać. Być może chodzi o to, że kontakt z osobą cierpiącą naraża nas na kontakt z własnym cierpieniem. I nasza odporność psychiczna tutaj jest kluczowa. Nie jestem orędowniczką hasła wszyscy na terapię <laughs> za Marią Peszek, ale tak, nie? Znaczy myślę sobie, że warto by było się tym zaopiekować. Jeżeli chcecie być skuteczni w reagowaniu na cierpienie drugiego człowieka, no to zareagujcie na swoje cierpienie. To będzie pierwsza, najważniejsza lekcja, bo każdy z nas cierpi. Każdy z nas ma takie momenty, w których pojawia się kryzys. Każdy z nas przeżywa te emocje. To jest sedno człowieczeństwa. Jeżeli nauczycie się to robić wobec siebie i staniecie się bardziej życzliwi wobec siebie i zastosujecie technikę pierwszej pomocy psychologicznej w relacji ze sobą i uznacie, że to jest było ważne, że to jest ważne, co czuję, że to jest ważne, żeby otrzymać wsparcie, że ja jestem ważny, to wtedy z większą łatwością będzie wam przychodziło udzielania wsparcia innym ludziom bez lęku, że słuchajcie, dobrym serduchem można zrobić krzywdę. I to jest ostatnia rzecz, którą chcę odczarować, bo ostatnie lata przyniosły nam bardzo dużo przekonań na temat tego, że możemy komuś zrobić krzywdę, kto jest w kryzysie psychicznym, jeżeli się nie znamy na tym, żeby udzielić pomocy. To jest to samo przekonanie, z którym pierwsza pomoc przedmedyczna się wiele lat borykała, tak? Czyli z lękiem przed tym, że może źle pomogę i tej osobie stanie się krzywda. I wiemy już teraz, że nieudzielenie pomocy, musieliśmy sięgnąć po rozwiązania prawne, w takiej sytuacji jest wykroczeniem. Nie wiem, wykroczeniem Naczelna Rada Adwokacka, czy przestępstwem, powiedzcie mi. Przestępstwem. Ja myślę, że liczę na to, słuchajcie, mam taki apel, liczę na to, żeby nieudzielenie pierwszej pomocy psychologicznej, zaniechanie udzielenia pierwszej pomocy psychologicznej w sytuacji, gdy widzimy, że ktoś cierpi, było też tak traktowane. Bardzo wam dziękuję.